Powiedzcie szczerze, czy widzieliście kiedyś ładniejsze kosmetyki? Oczywiście jest to nowa kolekcja syrenkowa z flowerknows i przejdziemy sobie przez nią. Ja już mam ją na twarzy, ale opowiem Wam trochę, co mi się sprawdziło i co tu jest fajnego. I po pierwsze jest baza, która jest czymś podobnym do tej zielonej bazy z Erboriana, bo ona jest jeszcze w innych kolorach, ale ja akurat sobie wzięłam zieloną i ja już wiem, że zimą to będzie totalny must have, bo ona z zielonej robi się blada. Po prostu, dobra, teraz chwila, jak to rozetrę, bo to trzeba, trzeba trochę popracować. Czy wy widzicie, jak wybledziło mi rękę? Wygląda to fantastycznie, pięknie i fenomenalnie. I pokażę Wam też efekt na skórze w jakimś po prostu oddzielnym wideo. Jest też puder i opakowanie jest przepiękne. Jak zawsze w środku jest lusterko, a w środku jest skrzynka na puszek. I tak jak no pięknie po prostu wygląda po nim skóra, jest super jedwabista, to niestety on nie za bardzo trzyma mat. Ja mam wersję z takim tutaj otwartą niebieskim, delikatnym pigmencikiem, ale on nie zaniebieszcza twarzy, pomimo tego, że na puszku trochę widać to niebieskie. O, od razu pokażę Wam lusterko z tej serii. Ale no właśnie, pomimo tego, że daje tak piękny blur, ale naprawdę piękny blur, to ja się świecę jak psu jajca. Więc jeśli nie potrzebujecie matu, to dla samego takiego wyrównania i właśnie, o widzicie, rozblendowania wszystkich porów, bo to robi filtra, to Photoshopa robi, to będziecie zachwyceni, ale jeśli zależy Wam na macie, to nie będzie dla Was. Natomiast coś, co myślę, że każdemu się spodoba, to są róże, też w takiej cudnej muszelce. Ja sobie otworzyłam kolorek zero cztery i on jest takim nudziaczkiem i widzicie go teraz na policzku, robi taką delikatną brzoskwinkę. I jest to trochę podobne wykończenie do tych wypiekanych różów z Maka i on daje takiej trochę właśnie jakby takiej delikatnej perły. No nie chcę używać słowa perła, bo to nie do końca jest to, ale to jest taki welurek perłowy, przepiękny efekt. Ja w ogóle myślałam, że on jest kremowy, nie wiem, bo te tłoczenia mnie chyba zmyliły. Przy okazji pędzelek. To, jak on się jedwabiście wtapia w skórę. W ogóle wszystkie róże z flowerknows to jest topka. I ta formuła jest po prostu absolutnie przepiękna.